Siema, tu Mike. Kurde, dziś jestem piwniczną mędą, bo otworzyłem piwo nie przy was, nie przy was je nalałem i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, ale piwo jest po prostu... Dzisiejsze piwo jest tak dobre, że nie mogłem się powstrzymać. Musiałem je otworzyć wcześniej. Sorry was za to, mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale jak kupicie sobie to piwo i go spróbujecie, to na pewno będziecie wiedzieli, dlaczego tak zrobiłem. Poczekajcie, bo zaschło mi w ustach. W dzisiejszym odcinku chciałem zabrać was znów na lekcję historii. W jednym z, poprzednich, z poprzednich odcinków opowiadałem o browarze Pinta, od nich, wszystkich się zaczę-, od nich wszystko się zaczęło. Był to dwa tysiące jedenasty, dwunasty rok. Ich słynne kultowe piwo Atak Chmielu. A dziś chciałem taki nagrać odcinek drugi i opowiedzieć o kolejnym browarze, który tak naprawdę, którego wkład w piwną rewolucję w Polsce jest w ogóle nieoceniony. Są to pionierzy w tej dziedzinie. No i do rzeczy, do rzeczy. Chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o browarze AleBrowar. Tak? Browarze założonym przez dwóch zajawkowiczów, Michała Saksa, zajebistego piwowara, który jest do dziś piwowarem w browarze Gościszewo, a także Bartku Napieraju. Tak? Dwóch ziomów spotkało się ze sobą, oni tam sobie się zgadali i założyli browar. Założyli browar w idealnym momencie, bo pamiętajmy, to był rok dwa tysiące dwunasty, gdzie Pincie żarło strasznie na rynku, tak? Nawarzyli tych piw co najmniej kilka, tak? Wszystkie zeszły na pniu, zdobyły wszystkie możliwe nagrody w Polsce, więc chłopaki, zresztą słusznie, założyli browar, bo skoro Pincie żre, to dlaczego im miałoby nie żreć, tak? Skoro są tak samo dobrzy w tym, jak, jak Ziemek chociażby, tak? Strasznie mam sucho w ustach, coś tu się w tej piwnicy porobiło. Może to dlatego, że moje pierwsze piwo dzisiaj. Mamy sobotę. Zaznaczam. Więc dzisiejszy, dzisiejszy pobyt w piwnicy może się troszkę przedłużyć. Zwłaszcza jak przyjdzie sąsiad po cebulę na przykład. Albo, nie, sąsiadka to może nie. Żona to ogląda. Sąsiad przyjdzie po cebulę. Wróćmy do Alebrowaru. Więc chłopaki założyli ten browar w dwa tysiące dwunastym roku. Zarejestrowali działalność gdzieś tam w Trójmieście pewnie. Mieli jakiś swój układ w browarze Gościszewo na Pomorzu. Taki mały, rodzinny browar założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym pierwszym bodajże roku. I oni zaczęli warzyć tam piwo. Przywalili z grubej rury, w ogóle się nie pierniczyli tam w jakieś, wiecie, lagery, pszenice i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Spokojniutko zaczniemy, wejdziemy na rynek. Nie, oni się nie, pier-, nie, nie pierdzielili. Uwarzyli piwo mocno chmielone, mocno goryczkowe, no po prostu z grubej rury, tak? Tym piwem jest Rowing Jack.
Rowing Jack, czyli taki pirat. Tak? Na etykiecie mamy pirata. Pamiętajcie, każda, każda etykieta, każda etykieta AleBrowaru ma na sobie, przedstawia jakąś postać, tak? Z tą postacią jest związana jakaś historia. I tej historii co prawda tutaj nie ma opisanej, ale ja sobie tą historię wymyśliłem dzisiaj. Pirat. Dlaczego pirat? Ano pirat dlatego, że morze. Tak? Piraci najczęściej urzędują na morzu, nie na polu na przykład, tak? Ani nie w centrum miasta, nie w metrze, tylko na morzu. A styl piwny India Pale Ale związany jest mocno z morzem. Musimy się przenieść jeszcze dalej niż tam do Euro dwa tysiące dwanaście. Musimy się przenieść gdzieś tam do dwunastego wieku, kiedy to tam Ang- Wielka Brytania, Holandia mieli swoje kolonie na całym świecie i tak dalej, i tak dalej. I handlowali z Indiami. Tak? W tamtych czasach nie było samolotów i tak dalej, więc do tych Indii śmigali statkami, łajbami. Czasy były dosyć takie, wiecie, wszyscy umierali na grypę, więc, więc ogólnie była lipa z technologią, więc te statki były takie troszkę, wiecie, niedowalone. Więc strasznie długo im się schodziło dopłynąć do tych Indii. Jednym z surowców, którymi handlowali z Indiami, było piwo. Tylko mieli lipę z tym piwem, bo to piwo im się wciąż psuło. Ciągle im się psuło. Dowozili to piwo do Indii, a ono jest skiśnięte, nie? Pewnie wiadomo, nawijali tam makaron na uszy Hindusom, że, że ono tak ma być i tak dalej, i tak dalej. Nikt tego nie łyknął, więc musieli wynaleźć jakiś patent, żeby było lepiej. Żeby jakoś to piwo dopływało do, do, do Indii, wiadomo. Długo, tak, czas, upał, słońce i tak dalej, i tak dalej, sztormy, burze. Kisło to piwo. Odkryli, że waląc szuflami chmiel do piwa, tak, całymi w ogóle kontenerami i na tony walili, waląc chmielu do piwa, to piwo przetrwało tą drogę. Tak? Chmiel ma takie właściwości, które, które tak jakby konserwuje piwo, w dużym uproszczeniu. W ten oto sposób powstał styl India Pale Ale, czyli piwo mocno chmielone, piwo mocno aromatyczne, bardzo goryczkowe, no i pyszne, no i pyszne, tak? Taka lekcja historii. Wróćmy do AleBrowaru. Czym AleBrowar się wsłużył? Jeszcze, tak? Oprócz tego, że robią, do tej pory robią zawaliste piwa, to wsłużył się jeszcze taką rzeczą, że zobaczcie na ich logo. Mam nadzieję, że to widać. Oprócz tam jakiejś takiej beznadziejnej szklanki z napisem AleBrowar jest napis, napis Hopheads of Poland. Tak? Hopheads, czyli hopheadzi, czyli ludzie mających chmiel w głowie, tak? Kochających mocno nachmielone piwo. Zresztą Takim, taką myślą przewodnią AleBrowaru jest w głowie chmiel, w sercu piwo. Ja mam nadzieję, że to widać. Mam niewyczute, jak to pokazywać do tej kamery, ale mam nadzieję, że to widać. No i tutaj zdecydowanie w głowie w tym piwie jest chmiel. Jest chmiel. Piany wam niestety nie pokażę. Barwy wam nie pokażę, bo uciapałem łapami szklankę. Barwa na, na butelce napisane jest pirackie złoto. No jest to złoto. Zdecydowanie jest to złoto, delikatnie zmętnione. Piana mogę wam obiecać, że jest zajebista. Jest gęsta, zbita, tak? Obkleja szkło. Zobaczcie, ja miałem pełno szkło tego piwa i, i mam zaklejone. I miałbym tak pewnie zaklejone do jutra, jakbym nie wrzucił szkła, nie, nie umył tego szkła. Yy, I o czym, i o czym? O zapachu chciałem powiedzieć, tak. Do piwa chłopaki nawrzucali bardzo dużo chmielu. Bardzo dużo chmielu. Receptura, receptura tego piwa się troszkę zmieniała, to chmielenie się troszkę zmieniało, ale słuchajcie, mamy rok dwa tysiące piętnasty, końcówkę. Simcoe, Chinook, Citra, Cascade, Palisade. Bardzo dużo chmielu, wrzuconego zarówno na aromat, jak i na goryczkę. I to robi robotę. To naprawdę robi robotę. To piwo jest pyszne. Pachnie tropikalnymi owocami, słodkimi tropikalnymi owocami, ale mamy tutaj też takie nuty cytrusowe, bardziej orzeźwiające, tak? Ten zapach jest mega intensywny. Naprawdę mega intensywny od chmielu, od chmieli. Podobnie jest w smaku. W pierwszym ułamku sekundy, jak weźmiemy łyka tego piwa, to czujemy taką tropikalną słodycz dojrzałych owoców, mango, brzoskwiń i tak dalej, i tak dalej. Ale czujemy to tylko przez chwilę, bo za chwilę dostajemy takiego zajebistego plaskacza, plaskacza na przykład od, od tego pirata, z tego wiosła. Puch, plaska nas goryczka. Naprawdę potężna, fajna, cytrusowa goryczka, tak, w takim grejpfrutowym wydaniu. I bardzo dobrze nas plaska, bo idealnie, ona się idealnie komponuje właśnie z tą taką mango słodyczą, taką nawet lekko karmelową słodyczą w tym piwie, tak? Te, te dwa smaki wyśmienicie ze sobą współgrają i, i sprawiają, że jeszcze dobrze nie przełkniesz pierwszego łyka, już się chcesz wziąć kolejny, tak? Co jest ważne, to piwo jest mocne. To piwo ma sześć przecinek dwa procent alkoholu, a tego alkoholu w ogóle nie czuć. Więc jest zdradliwe. Uwaga, to piwo jest zdradliwe. Więc tak, lekcja historii. Oczywiście Mike Świnia otworzył piwo bez was, wypił pół, pół tego piwa bez was. Ale co jest ważne, w dwa tysiące dwunastym roku chłopaki Michał Sachs i Bartek Napieraj stworzyli wspólnie Ale, AleBrowar, uwarzyli piwo Rowing Jacka. Piwo u, ukazuje się do dziś. Wyszło już, uwarzyli już naście, dziesiąt warek tego piwa. Jedna w jedną są zajebiste. Ja, ja nie czytałem, co prawda nie piłem tego piwa od początku, od dwa tysiące dwunastego roku, ale nie czytałem tak naprawdę w internecie, żeby któraś warka była nieudana, tak.
Oczywiście jedne były bardziej intensywne, drugie mniej intensywne, ale wszystkie były pyszne. Uwierzcie, wszystkie były pyszne. Tak? Także jeżeli chcielibyście, chcielibyście spróbować czegoś nowofalowego, polecam Wam Rowing Jacka. Wasze zdrowie. Mm, miód.